Czcibor. Rozdział trzynasty książki Ja Lach. Czym jest godność? Pojmowanie godności jest bardzo istotne. Godność to świadomość swego pochodzenia i tożsamości, potencjałów i znaczenia, roli w danej czasoprzestrzeni, siły wpływu. Godność to satysfakcja z odrębności i wierność swoim odczuciom. Godność to nietykalność i niezłomność. Godność to praca dla zdrowia, równowagi i dobrej sławy, dobrego imienia własnego, rodowego i narodowego. Godność to wolność. Godność to boskość, a zatem łącze ze źródłem, wdzięczność dla Stwórcy, doświadczanie zgodne z prawami boskimi. Tym jest godność. Nie ma potrzeby rozciągać tego na ubiory, postawę ciała, odżywianie i tak dalej, gdyż zawiera się to pracy dla zdrowia, równowagi i dobrej sławy. Sławy, zwłaszcza dobrej, nie należy mylić z prestiżem posiadacza i zarządcy, czy popularnością celebryty. Dobra sława oznacza między Sławianami i rodaka godnego zaufania, przyjaźni, naśladowania, szacunku i współpracy. To wszystko. Sławny nam rodak to towarzysz, którego na ulicy obejmiemy z szacunku, radości i podziwu lub wdzięczności jak brata. Nie ma tu miejsca na idoli i celebrytów. Człowiek godny to człowiek przy Bogu, ale i człowiek Bóg, kreator. Dlaczego sataniści skonstruowali system, który odebrał nam godność? Żeby oderwać nas od źródła, a tym samym osłabić naszą moc, osłabić naszą wolę, osłabić nasze poczucie praw boskich i możliwości kreowania. W miejsce godności i dumy wszczepić pokorę i uległość. Wprogramować słabość etyczną i wprogramować skłonności do autodestrukcji. Unicestwić energię szacunku i wdzięczności między kobietami a mężczyznami. Co za odbiera godność, czyli świadomość i moc człowiekowi? Niemal wszystko, na czym opiera się funkcjonowanie w ramach tak zwanej współczesnej cywilizacji. Najlepsze dowody na siłę programów kontroli umysłu to uczynienie nieweryfikowalnych norm z najwyższych absurdów.
Kochani, i to na razie tyle. Resztę znajdziecie w rozdziale trzynastym książki Ja Lach Czcibora. Pozdrawiam Was słonecznie, Vedamir.